Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościmy w studio Oliwiera, którego niebanalny styl życia zaintrygował naszych reporterów. Dzień dobry Panu.
Hello, yo!
Yo, ho, ho. Y, może na wstępie naszego spotkania opowie nam Pan, czym się Pan w życiu zajmuje?
Zasadniczo to niczym.
O, niczym. Rozumiem, że studiuje Pan dzieła tego wybitnego niemieckiego filozofa.
Za filozofowaniem to ja nie przepadam. Nie.
A to może jakieś inne zainteresowania, hobby?
Nie posiadam.
A więc, y, co Pan robi?
Nic nie robię, tak sobie siedzę, bo w ogóle ja, ja nawet jak popatrzę, jak inni coś tam robią, to ja teraz zmęczony jestem.
A wolno zapytać, z czego Pan się utrzymuje?
A tak, z renty babci. Pozdrawiam, kochana babciu. Jesteś the best.
I, i, i nie wstyd Panu?
Nie, ja się na świat nie prosiłem, a babcia jest pośrednio winna, że ja się na świecie znalazłem, to niech płaci. A poza tym to proszę mnie nie denerwować, bo ja byłem wychowywany bezstresowo i to mnie pani teraz mnie tak przygnębia.
A, przepraszam, przepraszam, ja nie chciałam pana...
Taki napaściami.
Ja nie chciałam pana urazić, naprawdę, spokojnie.
No dobrze, już dobrze, ale następnym razem to ja to zgłaszam do Rzecznika Praw Dziecka. Od razu.
A przepraszam, ile pan ma lat?
A ja to mam dwadzieścia dwa latka mam. <laughs>